Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku. Eee, dzisiaj, no niestety, znowu to samo pole. Niestety, niestety, no mało fantów wychodzi, ale wychodzą przynajmniej srebra. Objeździliśmy okolice, świeżo zebrane pola zostały już zasiane. Nie ma nic nowego, wolnego takiego, po którym można by było chodzić, dlatego wylądowaliśmy na tych starych śmieciach, jak to się mówi. No i co? Jest z nami Przemek z Aleksem, Ania, no i Tomek. Także gruba ekipa. Oni już się tam powoli zbierają, uruchamiają sprzęt. Ja już w sumie też jestem gotowy, także ładuję się zaraz na pole. No i będziemy widzieć, co wyjdzie, czy coś dzisiaj wyjdzie, czy już żeśmy limit wyzbierali fantów. Także ja nie przedłużam. Wam życzę miłego oglądaj- oglądania. Pamiętajcie o łapkach w górę. I co? Widzimy się przy pierwszym dołeczku. O, po dźwięku to niczego dobrego nie wróży, ale... O, teraz nawet się trochę gorszy zrobił. W ziemi był dużo lepszy, no ale trzeba sprawdzić, bo tu różne rzeczy wychodzą, więc... No to chyba jakiś inny w ogóle jest sygnał. O kurde, sorry. Tu był drut. Ale to nie jest ten, co wykopałem, tylko wygrzebałem go obok. Tu gdzieś musi być ten sygnał, którego kopnąłem. O. I on po prostu zagłuszał. I co? Kurde blaszka. No, kawałek puszki czy coś. No tak myślałem, bo to na wstępie tutaj to pełno kurczę śmieci. No dobra, pierwsze koty za płoty. Wszyscy już w terenie. Tomek jakieś problemy ma z wykrywaczem, bo mu się strasznie wzbudza. Chociaż nie wiadomo czemu, bo, bo nigdy tu takich problemów nie było, no ale no zobaczymy. Może odejdzie trochę bardziej od drogi czy coś, to, to może się trochę uspokoi, bo próbowaliśmy trochę w ustawieniach pogrzebać, nic nie szło zrobić. Także nic, włączam się jak ten, jak e, będę miał jakiegoś fanta. Jest pierwszy fancik, mała kuleczka, muszkietówka. Nic szczególnego, no ale jak to się mówi, pierwsze koty za płoty, pierwszy, pierwszy fant może będzie lepiej. Ale mówię, to już ostatnim razem nie wyszło za dużo.
Tomek niestety, e, posprawdzaliśmy wykrywacz. Cewka pęknięta. Ostatnio był w trochę deszczowym e, dniu na, na wykopkach. Pewnie gdzieś wilgoci dostała e, obudowa i, i no i co? I się wzbudza, nie? Nic nie zrobi na chwilę obecną. Myśli, co tam wykombinować. Niestety nie wziął drugiej cewki. Jak tam reszta ekipy, to nie wiem. Idę zobaczyć zaraz do Przemka, co tam wyciągnął. Ania gdzieś tam pod koniec pola chodzi po, przy krawędzi. Także przejdę najpierw do Przemka, później do Ani, zobaczymy. Przyszedł do nas Aleks. Co przyniosłeś?
Mm, no, guzik.
Pokażesz? Arseniaczek. Pokaż, popatrz, chyba zdobiony nawet jest ładnie. Tak jest, widzisz wzorki? Czekajcie. Oj kurczę, ciężko go chwycić. O, widać? Jakiś, nie wiem, kwiatuszek czy co to?
Słońce.
Fajnie, super. Proszę. Gratuluję. Słuchajcie, teraz jakiś głębszy sygnał. Tak mi się przynajmniej wydaje. A może nawet nie głębszy, tylko bardziej na ściance, bo obkopałem dziurę i nie mogłem się do tego dostać, a on, on se z boku był. Po prostu. Zobaczymy razem, co to. O, ale chyba jest plomba. Czy kurde fartem się udało fanta wykopać chyba na żywo. Tak jest. Bo na razie to kurde same śmieci oprócz tej kulki. Zobaczymy, ale to najprawdopodobniej będzie guano. Chociaż niekoniecznie, bo trochę taki kształt dziwny, ale zaraz trochę przemyję i zobaczymy, czy coś widać, czy nie widać. Tak, chyba jest. Tak jest, guano Peru już widzę. Już te widać te, te kropeczki takie. No i tutaj Peru. Dobra, jest. Jest plomba. A ja gonię za tą Anią, a ona mi ucieka cały czas. Co ja bliżej zajmę się kopaniem dziury, to ona już dalej spiernicza. <laughs> I nie mogę dogonić. Przyszedł specjalista od guziczków arsenowych. Drugiego już ma. Tym razem bez wzorku. No i super. Chyba jest wygrywasz, nie? Te zawody. <laughs> Ciotka nic nie ma. Ja też niewiele. Także wygrywacie z tatą. Słuchajcie, coś wykopałem, jakieś maleństwo. Nie widzę dobrze, co to. Ale...
Jest, kurde! <laughs> Jest sreberko! Kurde! Ja byłem przekonany, że to będzie ta kolejna folijka. Nie mów, że, się, że jeszcze mi w rękach pękło, kurde, bo, bo jest takie maluśkie, delikatne. Pękło czy nie? Nie wiem. Szczerze mówiąc nie wiem. Ale jest maluśkie srebereczko. <laughs> Patrzcie, nie wiem, nie, wi- nie widzę, czy to kurczę świeżo pęknięte, czy nie. Chyba takie było, chociaż nie mam tak przekonania. Wydawało mi się, że było, była cała połówka, ale teraz nie widzę, żeby było świeżo ułamane. Ale super. No, a Przemek przyniósł klamereczkę. Specjalista od guzików ar- arsenowych.
<laughs> Sześć.
<laughs> Ile już masz? Co?
Sześć.
Sześć?
Sześć guzików, osiem kulek muszkietowych.
Ja pierniczę. I mówią, że nic nie wychodzi, kurde. Ja mam na razie dwie kulki i armatkę. No. <laughs>
Czyli chyba my wygrywamy.
No.
No. Fajna. Trochę pognieciona, ale fajna. Nie, Ania nie ma nic, ja mam dwie kulki, plombę, no i to sreberko teraz.
Tam zaczęło coś wychodzić na tym pasku środkowym.
O, widzisz. No to fajnie.
Trzymaj, schowamy.
Dobrze, no kurde, no coś wyszło, bo już powiem szczerze, że myślałem nad zmianą miejscówki, nie wiem na jaką, ale... <laughs> ale wpadło to.
Nie, kolejne srebro.
Coś tam, no.
Trzeba, trzeba szukać. Trzymaj.
Pa- passa trwa, no każdy wypad na to pole daje srebro.
Trzymaj, Aleksander, zaraz idziemy po coś innego. Co będziemy zbierać?
Mam i ja swój piękny, pierwszy, piękny chciałem powiedzieć, ale jej piękny też jest. <laughs> Ale pierwszy swój guziczek mam. I początkowo jak go wyciągnąłem z, z ziemi, no to już łóżko widziałem, że jest, ale myślałem, że zwykły taki okrągły, ale po obczyszczeniu, patrzcie, jaki ładny kwiatuszek. Co prawda już trochę zeżarty ten, ten kwiatuszek, ledwo co go widać, no ale jest naprawdę fajny. Chyba jest monetka. Chyba mówię, bo to takie duże dość, kurde, tutaj takie rzadko wychodzą, o ile to monetka. Kurczę, wiecie co? To chyba jest coś fajnego. To chyba jest coś fajnego. Może się mylę, ale kurde. Wygląda mi to trochę cienkie. Dobra, przemyję i się włączę, bo nie chcę tego trzeć, bo to może być tak, że po prostu jak zacznę trzeć tą kurde ziemią, to wszystko zlezie.
Kurde, patyna taka ładna, zielona. A cholera wie, czy tu będzie w ogóle coś widać na niej. Jest, kurde, jest, jest piękna. <laughs> Jest piękna monetka. Miedziany, kurde, chyba hamerek średniowieczny. Ta strona trochę zajechana, ale ta wygląda zacnie. Ja pierdzielę. Jak ja dawno czegoś takiego, kurde, nie miałem. <laughs> To mnie bardziej cieszy niż to sreberko. No kurde. Jest do czyszczenia, ale jest naprawdę piękności. No tu ta strona to jest, kurde, no można powiedzieć, że zajazd, że tu chyba z tego już nic nie będzie. Ale to... Patrzcie. No super. <laughs> Słuchajcie, ja mam dzień zrobiony już, kurde. Ten miedziaczek plus ten, to sreberko, kurde. Petarda. <laughs> Ja zakapturzony, chociaż kurczę wcale tak zimno nie jest. Poubierałem się jak głupi. Na początku było mi gorąco, ale teraz mówię, powiem szczerze, że jest mi trochę zimno. Bo co prawda jestem przeziębiony, ale poszukiwań jeszcze w takim fajnym towarzystwie, kurde, nie mogłem sobie odpuścić. <laughs> Także kurczę, no mi chociaż e, zrekompensowało to wyjście, kurczę, w, nie, w niekomfortowych warunkach. <laughs> Ale przynajmniej fajnie, bo nie wieje. Słoneczko świeci, także jest fajnie. Mimo że trochę, trochę zimno jest, bo kurczę, pierwszy dzień taki, gdzie jak wyjeżdżaliśmy, było pięć stopni. Ale dobra. Jest fajna moneta, w sumie dwie, także petarda. <laughs> Przyszła poszukiwaczka.
Śmieci.
<laughs> Śmieci.
Nic, śmieci. Same śmieci.
Na guziczka, ale to, to jakiś współcześniak bardziej, bo tutaj jakby plastikowy i, i, i miedziuchą trochę ob ten, obciągnięty.
To, to, to ja nie wiem, co to. Od, od czegoś. No. To do, to do śmieci.
Ale to ma taki, taki dziwny kawałek czegoś. Wygląda to jak, jak ten pin od klamerki, ale z takim kurde tutaj, no grube to raz, to to.
Grube strasznie jest jakieś takie. Zaraz zobaczymy tam.
I tu ta część taka kurde, taka blaszka.
Przemkowi pokażę.
Klamerkę.
O.
No jeszcze nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Pokaż. Tylko nie zgub, bo tato mówi, że fanty gubisz.
Także nie mam pewności. A ty co masz?
Nie. Mówi, że starą klamerkę ma.
No ładna kurde, średniowieczna klamereczka.
Zobacz. Super, fajnie, gratulacje. Popatrz, co ja znalazłem.
Co? Piotrek ma, widzisz, jaką fanciora?
Nie trzyj mi tym, nie.
<laughs>
Bo to jest naprawdę stara monetka. To trzeba delikatnie w domu ołówkami, może coś z niej będzie.
Zobacz, to, to, to jest trochę, to jest mega mocne, a
No wiem, wiem.
No, jak zetrzesz tym mega mocno, to zawsze nim na monetce nic nie
to mega kuje.
<laughs> Trzymaj klamereczkę, gratuluję.
będzie widać. Nie zgub.
Szefowa ma sygnał. sześćdziesiąt ile?
sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery. O, mam łuskę na wierzchu.
I? O, i wykopała łuseczkę. No tutaj te łuski, kurde, to nic na nich nie widać, praktycznie takie wychodzą. Ale proszę. Szefowa na żywo, żeby nie było, że też kopię.
Że jej nie ma wcale, tak?
<laughs> No.
Mm.
Żółwik.
Co znalazłeś?
Monetkę.
Pokaż. Mogę? Nagramy z bliska. Ja nie widzę, co to. Chyba jakiś P R L-ek, to mi na P R L-ka wygląda.
Słuchaj.
Ale jest monetka!
Nieważne co, nieważne co, wujek Tomek obiecał, że będzie nagroda.
<laughs> No i super.
Proszę bardzo.
Dzięki.
O kurde, ja też chcę.
Za pierwszą monetkę. Gratulacje. A znalazł.
<laughs> Nie, ja też, a co, nie?
<laughs> No dobra, no masz. Wujek Tomek ma zawsze coś skitrane. Proszę.
<laughs> O, i dziękuję bardzo.
Czekolada. No.
<laughs> No, Aleksander, ale to klamerka? Nie, to jest jakaś nabijeczka chyba. Pozłacana nabijka, no.
Ale pozłacana.
Pozłacana, pozłacana. No. No, idziemy do Przemka. Przemek dzisiaj guziki kosi, ale podobno jest srebrny. Jakiś ładny guziczek. Także idziemy sobie razem zobaczyć.
Same kapsle były, a dzisiaj same guziki.
O, kanały. Chodźcie tu na środek, na wyspę, żebyśmy w wodzie nie stali.
Chodźmy na wyspę.
Chyba wygrywamy.
O kurde, no, jest
Zatrzymajcie. O, jakie ładne.
Mogę zobaczyć?
pięknie.
Jakby od mankietu, czy
Jest pięknie.
No, no.
nie?
Piękny guzik.
No, srebro jak nic, no.
Piękne sreberko. No ale ja tu nie kiedyś znalazłam, bo to my chodzimy też i po tym
Piękniutkie.
Ale
To, ale to
polu na w tym.
folijek.
guzik czy to spinka do mankietu?
Folijek jest do groma.
Chociaż nie, może być
Nie wiem, bo nie...
Czekaj.
guzik, no, bo tu chyba ma takie płaskie oczko.
Czekaj, mogę wyczyścić trochę.
Mogę zobaczyć?
Ale jest piękny, no, wychodziłeś, kurde.
Ale piękne, no.
<laughs> W końcu.
<laughs>
Patrzę sobie bicie z tyłu jeszcze jakieś.
No jest, jest.
No faktycznie, piękny guziczek.
Tak? No zobaczę, bo srebrnego guzika to już nie widziałem dawno.
Mogę? Mogę na chwilę?
Widzisz, patrz.
Na chwilę?
Albo i wcale. Zaczyna mnie to...
No jest, jest, faktycznie, no, punca jest.
Zaczyna mnie to pole coraz bardziej
Jakiś, nie wiem, z monogramem.
To mi się zdaje, że to będzie ten, to będzie taki osiemnasty, osiemnasty wiek, osiemnasty, może dziewiętnasty wiek.
Mankietowy jakiś. Od koszuli ozdobny.
Przyjechali na występy, kurde, i nam tu srebro, złoto
No ale ładny.
Ale ładny, no, super.
wybierają.
Mogę?
Gratuluję.
O!
<laughs>
Ty!
Dzięki.
To mam, gratulacje.
I kolejny fancik melduje się u mnie pod cewką. Tym razem widzę już, że jest mały Ołowiany albo cynowy guzik. One nieczęsto się zdarzają. A jak już są, to prawdopodobnie większość jest bez łóżka, bo to łatwo pęka. A tutaj mamy w całości, lekko wykrzywione, ale jest. Przepraszam Was za ten mój głos, ale przeziębienie już daje coraz bardziej o sobie znać. I niedługo nie wiem, czy w ogóle słowo jakieś wyduszę z siebie. <laughs> Dobra, lecę dalej i oszczędzam gardło. Kolejny Silver Alarm. Tym razem Tomek się drze, że znalazł srebro. W międzyczasie Paweł do nas dojechał. Także idę zobaczyć do Tomka, co on tam znalazł. Co tam masz?
Powiedział, stawiam na Edka.
Edka. Ja, znala- ja tu znalazłem Heńka.
A to Henka, może i Henka.
Pokaż, zaraz spojrzymy fachowym okiem. No z tyłu wygląda na Edka.
Wygląda na Edka. Edek z krainy kredek.
Nie, raczej Edward.
Po wielu komplikacjach technicznych, że tak powiem, zasu- zasłużyłem.
No ale jest, no zobacz. <laughs> No.
Czy ty też znalazłeś,
Gratuluję.
Dzięki.
czy ty też znalazłeś srebro?
Piękne. Yy, guzika, ja jestem guzikowy chłopak dzisiaj.
No jest, jest. No Londyn.
O, pięknie.
To dziewięćdziesiąt dziewięć procent Edward. Gratulacje.
Dziękuję.
Co się śmiejesz?
Zobacz, co jest.
Czekaj, to teraz srebro.
<laughs> Kurde, pod całym samochodem praktycznie.
My, my już tutaj byliśmy, a, a, a nie
Nie, my my tu nie
Jest.
znaleźliśmy.
byliśmy. Gratuluję i to jeszcze cały.
No widzisz, kurde. A już mówię, dobra, idę sobie do samochodu, zanim się porozkładam z tego wszystkiego i ten.
No to akurat doszedłeś.
<laughs> Jest w całości, no.
Pięknie.
Chyba zdobędziemy drugie miejsce.
No.
Co to jest teraz? Nie wiem, ale... Nie wiem, czy nie Lil czasem.
Chyba P R L mały.
To nie jest P R L.
Sorki, sorki, sorki. P R L mówisz? <laughs> Średniowieczny P R L. Może tak być. Prysnę, może coś będzie widać, ale...
A wy, wy macie w wodzie.
Ale to... Oj, sorki, sorki, kurczę, bo mi... To chyba będzie Lil. To chyba będzie Lil, tak mi się zdaje, poczekajcie. Tak, widać lilię.
I tu...
Ej, my mamy dwie monetki, jedno złoto, jedno srebro.
I tu powinno być lile.
To jeszcze nie koniec, prawda?
L, I, L, E.
Prawda?
Tak, no trzeba chodzić, szukać, to wtedy jest szansa.
My mamy złoto, więc możemy wygrać.
Macie złoto. To chyba masz ze sobą, przyniosłeś złoto. <laughs> Jest drugie srebro, super. Tym razem Aleksander przyszedł z monetką.
dwadzieścia, dwadzieścia euro, centy,
Widać? dwadzieścia euro. Mogę zobaczyć? dwadzieścia centymów. Z żołnierzem tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty rocznik, także pozdrawiamy rocznik pięćdziesiąty czwarty.
trzy. I mamy dzisiaj trzecią monetkę u nas.
Pytamy, czy mamy gdzieś. Czekaj, bo tu gdzieś dobra.
Zardzewiały. Pierdółki, jak zwykle. Wycieruchy. Tomek miał jeszcze chyba prawdopodobnie kawałek tokenika. Edzio.
A, nie wiem, czy to nie będzie ten.
Nie, ołów.
No,
Zwykły chyba ołów. Ołowiane sprawy. O, jest i złoto nawet. Miało być złoto, to jest i złoto.
Jest złoto.
Ania trochę kulek, to kurde nie wiem, czy to jest od kawałek od klamerki. Tak to wygląda trochę, ale takie niespotykane, rzadko spotykane.
O! Kurde! Paweł, co ty to wytargałeś?
Biedronkę.
Biedronkę?
O! <laughs> Kurde, biedroneczki. A to słyszałem, że wiesz, że jest Lidl jest lepszy. To gdzie mnie to z tą Biedronką? O.
I na koniec jeszcze jeszcze coś znalazłem.
Tam już nic więcej.
Aluminium.
Guziki chyba nie znalazł.
Po, te najlepsze pochowałeś przed nami, o. Yy, tak, to były Ani.
Tomek gościu widzisz, daje zestaw.
Moje dwa sreberka. Ta monetka, kurczę.
A to taka spinka Biedronka, no.
To mnie najbardziej dzisiaj cieszy.
Za stówę?
Ale nie, nie, ale cały zestaw
Monetka albo żeton,
No nie,
pięćset pięćdziesiąt
bo to też nie wiadomo, trzeba by to oczyścić i
nie, no to wiesz. No coś takiego.
No, no może ktoś
Koperka.
zidentyfikować.
czasami też sprzedał, tak?
No, może by sprzedał, no.
No i Przemek.
No, no,
Ze mną.
Parę monetek.
Chodź, ja podglądam
Ze mną
Tak,
sobie tutaj widzisz.
jakaś...
z Aleksandrem. Parę monetek, parę klamerek. Kurczę, ty chyba jako jedyny masz klamerki. No i piękny, kurde, srebrny guziczek.
Kup tutaj.
Ja już ledwo mówię, kurde.
No.
No fajnie, fajnie. Coś tam powychodziło. Jak tam, zadowoleni?
Tak.
No jasne, jasne.
A kto wygrał?
Ty?
Wszyscy wygraliśmy.
No, wszyscy.
Wszyscy wygrali, wszyscy jesteśmy wygrani, bo wyszliśmy na dwór.
Ale kto naprawdę wygrał?
Szefowa zadowolona?
Mogło być lepiej, ja miałam pół torby śmieci. A złotych śmieci ile?
No tak, niestety te kurde.
Tak, nie. No tam to polu tak żeśmy targali, pamiętasz?
Te foliki złote dobijają, jest tego pełno.
To ja mogłam pokazać swoje fanty, ile było śmieci, a nie te, bo to nie ma co pokazywać.
O, nie, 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 nie.
Tu nie było co pokazywać.
My kończymy, zbieramy się do domu.
I on taki
Ja muszę trochę chyba odpocząć, bo już gardła nie czuję.
To ten ma ten, to rzeczywiście on ma takie jak y, znaczek y, z karty Tarot, co nie, co jest na środku, nie lilia, tylko
Jak się podobało, wiecie co macie zrobić. Łapki w górę, subskrypcje.
Chłopaki, łapki w górę. <laughs> Ekipa!
Ekipa dzisiaj w dużym składzie. Jest łysy dzisiaj w czapce, kurde, bo, bo coraz zimniej się robi, żeby nie zmarzł. Jeden, wystarczy, że jeden łysy jest chory. <laughs> Trzymajcie się.
Ten chory
Do następnego.
A to był